Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Witam wszystkich, Arkadiusz Brzyski, InTheCage.pl, a to jest ITC Fight Week. Zapraszam. Sean O'Malley od jakiegoś czasu mówi o walce między nim a Petrem Yanem. Miał nadzieję na to, że to on dostanie propozycję, aby zastąpić Sterlinga i ta perspektywa była dla Sugara bardzo ekscytująca. Ja kontra Petr Yan, to by się działo. Czy możecie sobie wyobrazić, że byłbym mistrzem, który znajduje się poza top 15 rankingu? Nie sądzę, że dadzą mi taką walkę, bo znokautowałbym go w pierwszej rundzie. A wy jak myślicie, kto by wygrał to starcie? Piszcie w komentarzach. Były mistrz UFC Chuck Liddell, niegdyś jeden z najbardziej rozpoznawalnych zawodników MMA na świecie, wpadł w kłopoty z prawem. Funkcjonariusze policji otrzymali zgłoszenie i pojawiwszy się w domu Liddella, ustalili, iż ów zawodnik wdał się w słowną kłótnię ze swoją partnerką, która następnie miała przerodzić się w czyn fizyczny. Jak udało się ustalić, domniemana ofiara na szczęście nie potrzebowała pomocy medycznej. Kaucję za jego wyjście ustalono na 20 tysięcy dolarów. Conor McGregor ponownie wdał się w medialne przepychanki, tym razem starł się z menadżerem Habiba, Alim Abdul Azizem. W całej wymianie nie zabrakło bardzo mocnych słów. Po umieszczonym na Twitterze wpisie o wysokiej endogamii w Dagestanie, Ali napisał do McGregora: ponownie obrażamy ludzi, nację i religię. To nie jest zabawne. Moim marzeniem jest spotkać cię osobiście. Na co Conor mu odpisał: nienawidzę cię, koleś. Będę świętował, kiedy umrzesz. Leon Edwards i Jorge Masvidal spotkają się ze sobą 11 grudnia na UFC 269. Kontrakty nie zostały jeszcze podpisane, natomiast porozumienie zostało już wysłane do obu obozów. Konflikt pomiędzy zawodnikami trwa już od bardzo dawna. W przeszłości mieli nawet okazję zetrzeć się za kulisami jednego z wydarzeń, o przepychankach medialnych nawet nie wspominając. Nareszcie nadszedł czas, gdy wyjaśnią sobie wszystkie nieścisłości wewnątrz oktagonu UFC. Nie tak dawno temu dość głośno zrobiło się o słowach Mariny Rodriguez, która stwierdziła, że ze względu na brak aktywności w klatce Joanna Jędrzejczyk powinna zostać usunięta z oficjalnej klasyfikacji. Polkę o komentarz w tej sprawie poprosiło TVP Sport. Nie będę się do tego odnosić, mam inne podejście do prowadzenia biznesu. Rozmowy na temat walk i negocjacje prowadzę z władzami UFC, a nie przez medialne przepychanki. Niektórzy dostając do ręki mikrofon nie wiedzą, jak z niego skorzystać.
Już 19 listopada będziemy świadkami kolejnego wydarzenia wyprodukowanego pod sztandarem fen 37. W walce wieczoru Szymon Bajor podejmie Michała Andryszaka. Stawką tego starcia będzie tymczasowy pas mistrzowski fen w kategorii ciężkiej.
Michał Andryszak w Fight Exclusive Night. No zastrzelili nas dzisiaj tym trailerem. Powiedz, kulisy, kulisy, kulisy. Teraz ty mów, a my będziemy słuchać.
No to w skrócie chyba lepiej będzie, najłatwiej, najprościej, najszybciej. Wszyscy wiedzieliśmy, że z ostatnią walką w KSW mój kontrakt wygasa i generalnie stałem się wolnym strzelcem. Spośród wszystkich ofert, które otrzymałem, ta z Fenu okazała się najatrakcyjniejsza ze względów sportowych. Ze względów sportowych, bo tutaj jakby fen bardzo fajnie wyszedł, jeżeli chodzi o moje oczekiwania. Ja nie ukrywam, że najbliższy rok chciałbym dość aktywnie zacząć startować. Nie tylko raz czy dwa razy w roku. I fen tutaj mi to zagwarantował w kontrakcie. No i dlatego też jednym z powodów było, dlaczego wybrałem fen.
Siema, InTheCage, najlepszy portal. Masz to nagrane? Nagrałeś to? Dobrze, ja tylko ten portal szanuję.
Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie kanał, a po więcej newsów zapraszam na www.inthecage.pl oraz na nasze social media. Na razie!